Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na Zielonej Środzie. Tak, na Zielonej Środzie dawno nie było. Kochani, zrobimy sobie taki szybki przegląd zielonych roślin w łazience. Pomyślałam, ponieważ ostatnio jak kupowałam kwiaty, to było 6 miesięcy temu i to były hoje. Kupowałam je w sklepie Dyno, takie małe sadzonki, a że one stoją tu w łazience, to pomyślałam, że Wam pokażę, czy podrosły, czy nie, sami osądzicie. No i pokażę też wszystkie kwiaty i też wspomnę o dwóch kwiatach, które zasuszyłam. <laughs> Dobrze, kochani, zapraszam Was serdecznie na ten film. Przekręcam kamerkę. No i wspomnę, że warunki będą tu ciężkie do nagrania, bo tu i cień, i słońce, a jak jest okno, to ciężko pod oknem filmować. Damy radę. Zapraszam. Zaczniemy od nad umywalką, bo były też kwiatki. Będę się starała, żeby tak nie widać <laughs> tej komury w lustrze. Dobrze, kochani. Tutaj miałam taką doniczkę, no taką osłonkę twarz, taką głowę. No i tutaj była Sansevieria, malutka. Ona była troszeczkę taka wygięta, ale powiem Wam szczerze, że ona mi troszkę urosła. Urosła, bo już troszeczkę się wyprostowała. Bardzo mi zależy na tym, żeby tutaj na tej umywalce te roślinki rosły bardzo wolno, <laughs> bo to jest taka mała dekoracja, te moje kwiatki. No i dalej tutaj stoi ta druga Sansevieria. Sansevieria, chyba dokładnie się mówi. Zobaczcie, też podrosła, bo tu już dotyka tej półeczki, a była mniejsza. Teraz z drugiej strony tu był kaktusik, jest on nadal. O, taka mizernotka, ale się trzyma. Natomiast tutaj, pamiętacie? Pamiętacie, kto oglądał, to pamięta. Jest to samuraj, też Sansevieria taka. O, grubiutka. I tu, kochani, jeszcze w jednej, ale też już mi tu prawie dotyka <laughs> do ścianki. I tu jeszcze jedna stała roślinka. To jest hoja, kochani. I jak właśnie zakupywałam te hoje i przesadzałam je, to mi się urwał niechcący listek. To były te dwa liście. Jak Wam tu pokazać, żeby to ładnie było widać? O, urwały się te dwa liście i pomyślałam, że wsadzę do doniczki. I zobaczcie, tutaj ten długi pęd i ten liść i ten drugi listek.
Urósł. No ja byłam bardzo zdziwiona, <laughs> no ale urosło. Podlewałam, podlewałam i urosło. I teraz tu już się prawie to nie mieści, ta doniczulka, ale jeszcze się trzyma. Teraz jest słońce, to stoi tu. Ale jak jest pochmurny dzień, to ja tą doniczkę po prostu stawiam tutaj na ten parapet okienny. O, tak, kochani. No i teraz przejdziemy może na tym parapecie, ale słońce daje. I tak, tu jest moja pierwsza hoja. O, może tak ją pokażę Wam. Nazwy będą tutaj wyświetlały się na filmie, bo nie chcę dukać. <laughs> Kochani, no i tutaj były wsadzone te kratki. Nie, no źle tutaj widać tą hoję, mi się wydaje. Rośnie. Raz rośnie, raz nie rośnie. Ona troszkę mi podrosła, ale też i pędy się później zasuszyły. Może ja zasuszyłam, zobaczcie, tak jak ten tutaj. O, odtąd, od tego miejsca to już jest suchy. Zasuszył się. Ale i zauważyłam, lubię te hoje, ale one mają jeden problem, chyba mi się wydaje. No, muszę coś poszukać, ale ja się na tym nie znam, może wy mi coś podpowiecie. Te hoje lubią mieć szkodniki, wełnowce. I ja tu za każdym razem sprawdzam je i są wełnowce, wycieram je, albo się liść klei, też go wycieram, no ale to nie zawsze upilnuję. One ciągle, ciągle właśnie mi się wydaje, że są. No. <laughs> Może dlatego się przysechł, a może przesuszyłam, nie wiem. Ale troszeczkę, jakby troszeczkę ta roślinka podrosła, ta hoja, o takich długich liściach. Oj, ciężko będzie ją nagrać. Tak, i ona tak się tu prezentuje, zobaczcie. Teraz druga hojka. O, tu mam w takim flakoniku. No i guzik, guzik z pętelką. Arleta, ale się przygotowałaś. Ta hoja też może będzie napis. No nie wiem, może źle te napisy zrobię, to mnie poprawcie. No i ona rośnie, kochani, naprawdę, ta mi rośnie, ale też ma tego wełnowca, bo ja jak sprawdzam, a szczególnie tutaj w tych kącikach, to nieraz coś jest. I te liście też są czasami takie lepkie, ale też ją wycieram i wycieram. Ale ona rośnie, zobaczcie, ona tu akurat przyczepiłam, ale pokażę Wam. O, zobaczcie, to jest taki długaśny pęd. O, on aż tu, ale ja na tej kratce chcę te pędy zakręcać, zakręcać, żeby po prostu mi urosła taka gęsta, gruba, taka dosłownie kula.
<laughs> Jak urośnie. Nie wiadomo, czy urośnie. No ale na razie rośnie. Zobaczcie. Jeden pęd, tutaj drugi pozawijałam. No to przez 6 miesięcy, no ta wspaniale urosła. Nie będę chwalić, bo mi te kwiaty zaraz polecą. Tak samo jak ktoś do mnie przyjdzie, to już staram się nie <laughs> pokazywać tych kwiatów. O, widzicie? Tutaj będzie coś widać. Taki cukier. No to na pewno to jest wełnowiec, co? Dajcie mi znać. Wełnowiec, ja wiem, że on ma taką białą watkę w tych rogach, ale to, że się klei, to tak nie bardzo. Dobrze, no ale rośnie. Pęd jest, zawijam go tutaj właśnie to czerwono, drucikiem czerwonym go przyczepiłam, żeby nikt mi go nie zauroczył. Tak. Tu stoi taki zajączek już na Wielkanoc. <laughs> Kochani, teraz przechodzimy do trzeciej hoi. Trzecia hoja to jest chyba ta karnosa, mi się wydaje, ale pełnej nazwy też nie znam. No i ona taka gęściutka się zrobiła, w ogóle taka śliczna. Śliczna i też ma te pędy, zobaczcie, ja tutaj motylkami przypięłam, ale od motylka tu, tu, dalej, dalej te pędy rosną, o. Ale też rosły, a teraz nie wiem, czy te czubki, no nie, ten jest świeżutki czubeczek, trzyma się, a tutaj może ten jeden, może przysechł. To tak one różnie, ale podobają mi się, z liści mi się bardzo podobają. No, może by ją psiukał czymś od tego właśnie wełnowca, to może by była lepsza kondycja. Może po zimie też dużo to daje, że... A wełnowce się chyba pokazują, jak jest sucho w pomieszczeniu, a tutaj w tej łazience jest sucho. Niby to wilgoć powinna być, ale ta łazienka jest w miarę taka większa i no i grzejnik tu grzeje i może za sucho. Dobrze, kochani, tam z tyłu stoi trebi. <laughs> Mój kochany trebi, uwielbiam tego kwiata. Pod okno, to jest ciężko go sfilmować, on miał tu taką kratkę bambusową, no i powolutku, wiecie, dwa, <laughs> powiem tak, trzy liście urosną, dwa opadną, <laughs> zawsze jakiś liść zostanie. O, bo tu widać trochę gołego pędu, ale tutaj na przykład, o, czubeczki, jeden, tutaj drugi się rozwija, pod światło pokazuję, nie będzie tak ładnie widać. O, to mój trebi tam z tyłu stoi. Może z tej strony, no nie da rady. No i jeszcze tutaj, kochani, tu na środku bliżej okna stoi Sansevieria, ta żółta z tym żółtym czubkiem. Ja ją tu przyniosłam, bo nie ma miejsca na tamtym parapecie, gdzie ona stała. Ona stała w garderobie, tam wąski parapet. Gran Canary, tak? Ona się nazywa, z tym żółtym. Taki seledynowy tutaj ten czub, całe te liście ma. No ale ona ma długie te liście. Zobaczcie, jak ona tu sięga. Zobaczcie. No, rośnie, to rośnie. <laughs> W ogóle lubię sanse, bo rosną. No ale też są sanse, to może w innym filmie Wam powiem, które mi padają. Bo są też takie, które mi padają i ja już ich więcej nie będę kupywać. Dobrze, kochani, to tak by były kwiatki na moim parapecie, tak wyglądają. Teraz przechodzimy tu do tego kącika, tak zwany cichy kącik. I tak, tu kiedyś stała anginka. Anginka na razie stoi tam na dole, bo tam ma chłodniej i czasami ją tu przynoszę, ale teraz postawiłam Sansevieria, bo się w nich zakochałam. I powiedziałam, jeżeli te kwiaty mi upadną, to będą stały właśnie te sanse, te zwykłe, najzwyklejsze. No i tu pierwsza stoi szeflera. Tu były dwie posadzone, jedna była zielona, a druga była z białym, tak się coś mi się wydaje. Ja jej nie lubię, mówię Wam. Ona rośnie, ale i ładnie się prezentuje, ale nie lubię jej, dlatego że ona ciągle taka dużo mi liści zrzuca. To jest raz. Wiem, mówiliście już mi, że zrzuci i wypuszcza. No i wypuszcza. No wypuściła, no i zobaczcie, trzy obleciały, ten następny się trzyma. I w ogóle dla mnie to ona taka szmata jest, taka, za przeproszeniem, ładna jesteś, kochaniutka jesteś, tak, nie będę na ciebie krzyczeć. <laughs> Ale dopóki się trzyma, to się trzyma. Dalej stoją tu dwie sanse, postawiłam. One są jeszcze małe, widać doniczki. Doniczki są na podwyższeniu, doniczki powinny stać niżej, a tu powinny być takie wysokie sanse. Tutaj wcześniej stał filodendron Brazyl. Ten ładny, taki łaciaty, poleciał mi od razu i drugi mi poleciał w sypialni. Brazylków nie mam. Nie wiem, może ktoś zauroczył, może po prostu czymś podlałam, <laughs> inną wodą, nie wiem, po prostu poleciały. I to szybko poleciały, dosłownie nie było co ratować. Tu No, ten zwykły. <laughs> Te zielsko, jak ja mówię, o, muszę go przyczepić, bo już tutaj troszeczkę urosło. To jest ten, no jak on się nazywa? Dobra, on mi się za chwilę przypomni. No to tak jak stał, tak stoi, troszeczkę może podrósł. Ja zawsze miałam, jak on się nazywa? Ja zawsze miałam z nim kłopot i zawsze mówiłam, to rośnie jak zielsko u innych, a u mnie to ciągle ja go przelewam i zawsze dostaję plam. Ale jakoś rośnie. Tu mam jeden egzemplarz, tu mam drugi, ale za chwilę tu przejdziemy. I tutaj zawsze stała paprotka, ten pajączek. No i paprotka rośnie. No powiem Wam, że rośnie. I ja jej doniczki nie zmieniałam, może dlatego, że paprocie lubią ciasne doniczki. Nie była czyszczona jeszcze po zimie. Na wiosnę to zrobię, nie ruszam. Zobaczcie, to jest, o, widzicie? Trzeba wyczyścić. To ona ma parę takich, nie za dużo, ale coś się tu na pewno znajdzie. O, i zobaczcie, pająki jak ruszyły, jak szalone. No, długie się porobiły. Tak się skręcały, skręcały, a tu proszę. Ale już wody potrzebuję, bo jak już jest mięciutka, no to trzeba tu jej <laughs> wlać trochę wody. Po prostu ja jej nie wyjmuję nawet z tej osłonki, wiecie? No bo jak ja bym później wsadziła? Zarosła mi. A niech dobra i niech tak stoi, tak? <laughs> I wiecie, pomyślałam, że może bym spróbowała jeszcze z jedną paprocią, ale ja już miałam paprotkę taką inną, zwykłą. Tu miałam dwie takie, one duże były i one na zimę tak zasychały i tak się sypały takie śmieciuchy. Ale ta to nie jest śmieciuch, może taką bym sobie jeszcze jedną zafundowałabym sobie, co? No dobrze, zobaczymy. Jak może spotkam taką maleńką, ale nie widziałam ich teraz w sklepie. To bym sobie jeszcze kupiła. No i kochani, tutaj, tu właśnie na tej półeczce lustrzanej wygląda to wszystko tak. Filodendron, kurczę, złocisty, niezłocisty, jak on się nazywa. No to tak, mam jedną sztukę, tu jest druga sztuka, on jest słabo wybarwiony, bo tu jest mało światła, ja tam nieraz rzadko włączam. Mąż jak był w grudniu, to zawsze mi przypominał, Arleta, to zapalimy, zapalim. Troszeczkę zaniedbałam te kwiatki, powiem Wam. Tu natomiast mam cisus. Cisus ten. I też przesuszyłam te kwiaty, troszeczkę się z niego sypało, ale ten to jak zielsko żyje i bardzo go lubię. Naprawdę bardzo go lubię. On te pędy ma takie długaśne. Uschnie to uschnie, drugi pęd wyjdzie.
Obcinam, jak suchy gdzieś jest. Bardzo go lubię, mam też go i w sypialni. Następny przegląd zrobimy z sypialni. I jeszcze będę go chciała mieć, ale sadzonek z nich nie potrafię robić. Podobnież się robi sadzonki z takich grubszych pędów, ale mi go szkoda ciąć. A ten drugi mam, jak ten zakupiłam i go przesadzałam w doniczkę, to go po prostu rozdzieliłam na dwa. Taką mniejszą sadzoneczkę włożyłam tam, w inną doniczkę jest w sypialni, a ten jest tu. Ale jakbym w sklepie go spotkała, to chciałabym go kupić jeszcze, ponieważ ja bym go sobie dała na dół, tam na parter do kuchni, <laughs> której jeszcze nie ma. No ale dobrze. No i tu ta moja sierota, mizernota <laughs> wisi. Trochę liści ma, trochę liści zgubił. Ten zwykły zielony, jak on się nazywa? Ja już pozapominałam nazwy, bo dawno nie nagrywałam i po prostu wyszło mi wszystko z głowy. A tutaj, on tu stał w kącie i stoi nadal. A jakie mi tu kwiaty wypadły, kochani? Takie moje ulubione cisusy, takie o malutkich liściach. I tu były dwie doniczki i on tak rósł, taki długaśny był, a później ja go zasuszyłam, bo były za małe doniczki. Znaczy doniczki miał dobre, tylko jak mała doniczka, to trzeba częściej podlewać. Mowa jest o tym, <laughs> o tym cisusie. A ja po prostu nie wchodziłam, bo żeby podlać, to trzeba wejść do tej wanny i tam na samą górę i podlewać. No i po prostu go przesuszyłam. Ale go poobcinałam, poobcinałam i on teraz stoi w sypialni. Mam go bardziej tak na oku, patrzę się na niego, może coś tu się uratuje, wątpię. A jak znajdę go w sklepie, to jeszcze go kupię, ale nie ma, na razie nie widziałam go. A ja go tak zachwalałam. No i mam to, co mam. <laughs> Tak, kochani. No to i to wszystko co do kwiatów w łazience, kochani. To wszystko. Paprotka, szeflerka. Tutaj. Tu ten brazyl był piękny, bo był wysoki, na takim kołku. No i niestety poleciał mi. Ale nie kupuję. Nie chcę, niech rosną sanse. Bo to szkoda kasy, bo ciągle wiecie. A zresztą jak ma się coraz więcej obowiązków, to jest mniej czasu na kwiaty. Tak szczerze wam powiem. A ty w każdym pomieszczeniu kwiaty, kwiaty, no troszkę za dużo jest tego. Chociaż uwielbiam, kocham kwiaty, lubię. No ale cóż, jak się nie ma czasu na nie, to po co je hodować? Dobrze, kochani. No to jeszcze tu taki rzut na te. I to byłoby na tyle.
Kochani, jak ja mam się z Wami pożegnać? <laughs> To będzie na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, <laughs> że piszecie do mnie, że chcecie te filmy i dzięki Wam ta motywacja gdzieś się tam pojawiła i spróbuję nagrać troszeczkę więcej tych filmów o roślinkach zielonych. Dziękuję jeszcze raz, życzę Wam wszystkiego dobrego i przede wszystkim zielonych kwiatów. Zapraszam w takim razie za tydzień w środę na zielone. Cześć!